Cześć, witam Was bardzo serdecznie w ulubieńcach Maja kosmetycznych. Muszę Wam powiedzieć, że czas tak szybko leci, ja mam wrażenie. Ja wiem, że ja dosyć późno i tak nagrywam te filmy, ale no <laughs> czasem mam wrażenie, że to jest co dwa tygodnie i to jest stanowczo za często. Ten czas naprawdę tak szybko leci, że, że nie wiem. I do tej pory nie ma jeszcze lata, także mam nadzieję, że się zacznie już i będzie pięknie, ciepło, a nie... No, nieważne. W każdym razie mam dużo rzeczy do opowiadania, dlatego że mam wrażenie, że jednak dużo rzeczy się zmieniło w moim podejściu i do pielęgnacji, i do makijażu, i do wszystkiego. I może zacznę najpierw od włosów, bo tak jak widzicie, trochę się zmieniły. Oczywiście w kamerze one i tak nadal wychodzą na ciemne. Na żywo one są dużo jaśniejsze, bo tu jest zrobione takie ombre i w końcu zdecydowałam się właśnie, żeby rozjaśnić te włosy i w końcu zaufałam swojemu fryzjerowi i, i jestem bardzo zadowolona, dlatego że w końcu te włosy są jaśniejsze. Tutaj u góry też nie są takie czarne, nie wydają się przynajmniej takie, są trochę rozjaśnione. A tutaj na dole, tak jak mówię, jest takie ombre, które w kamerze ono nie wydaje się jakoś zbyt spektakularne, ale na żywo ja mam wrażenie naprawdę, że te włosy, ja się śmieję, że one tak trochę nawet w rudy wpadają, dlatego że one są dla mnie bardzo jasne, no dawno nie miałam takich jasnych włosów, a to wygląda trochę jak taki blond, powiedzmy, no takie wiadomo, rozjaśnione włosy. I dlatego też em, właśnie po, po mojej wizycie u fryzjera pomyślałam, że chyba muszę trochę zmienić pielęgnację włosów. One nie są w złym, w złym stanie, ja nie mam wrażenia, żeby one były przesuszone, żeby to rozjaśnianie jakoś im zaszkodziło bardzo. Moim włosy mam wrażenie, że cały czas są takie jak są, one cały czas były farbowane, co prawda nie rozjaśniane, więc, więc myślę, że ten, to już te uszkodzenia też nie były takie duże, jak mogłyby być, ale mimo wszystko stwierdziłam, że jednak chcę zachować ten kolor i chcę trochę o nie zadbać, więc ym, zmieniłam trochę właśnie pielęgnację włosów na taką bardziej z produktami przeznaczonymi właśnie do włosów farbowanych. I tak skusiłam się na szampon Pantene. Ja lubię generalnie szampony Pantene, ale pierwszy raz używałam właśnie tego do włosów farbowanych. To jest ochrona koloru i blask. Bardzo dobrze się u mnie spisują, nie przetłuszczają tych włosów. Te włosy cały czas też nie są przesuszone, więc to nie jest tak, że jak je ufarbowałam, rozjaśniałam, to mogę je rzadziej myć. Niestety, także i tak je myję codziennie. A ten szampon bardzo fajnie się sprawdza. Pozostawia włosy takie fajne, gładkie, że one mam wrażenie, że nie potrzebują odżywki nawet, ale ja i tak nakładam na nie odżywkę, bo chcę właśnie je trochę tak nawilżyć, żeby, żebym ja miała takie poczucie, że o nie dbam i jeszcze ten kolor zachowam na dłużej. Także właśnie ten szampon bardzo lubię i nie wiem w zasadzie co mówić, bo tak jak mówię, ja lubię wszystkie szampony Pantene praktycznie i ten się u mnie bardzo dobrze spisywał. I skusiłam się też na mm, odżywkę. To jest odżywka również do włosów farbowanych z L'Oreal Elseve. Odżywka ochronna, włosy farbowane lub z pasemkami. Skusiłam się na tę odżywkę, bo była w promocji, no nic specjalnego jakby za nią nie szło, ale bardzo fajnie się spisuje właśnie, ona bardzo ładnie nawilża włosy, bardzo dobrze się po niej rozczesują. Nie było sytuacji, żebym nałożyła tę odżywkę i czuła, że te włosy nadal są przesuszone na przykład, czy coś z nimi jest nie tak, także bardzo ją lubię i też, też nie, mam wrażenie, że odkąd one są takie, takie krótkie, no bo nie wiem, one były dwa razy dłuższe <laughs> niż teraz, to, to o wiele mniej używam tych produktów i o wiele mniej odżywki muszę też kłaść na ręce, bo się boję, że jak nałożę jej za dużo, to jednak włosy będą przetłuszczone, a ja nie lubię właśnie nakładać odżywki tutaj przy skórze głowy, więc tak naprawdę zostaje mi tutaj tylko taka końcówka Więc dużo mniej tych produktów używam. Kolejny szampon to jest dla mnie wielkie zaskoczenie. To jest szampon z Organics Beauty Purple Rose i to jest szampon naturalny, który ma włosy, włosy farbowane nawilżać. To jest taki nawilżający właśnie szampon do włosów farbowanych. dziewięćdziesiąt siedem procent naturalnych składników do włosów farbowanych i zniszczonych. Posiada olejek z róży purpurowej, organiczne środki myjące oraz roślinną formułę pielęgnującą kolor. Ten szampon zaskoczył mnie bardzo tym, że to jest pierwszy szampon naturalny, który nie wysusza moich włosów, który nie sprawia, że kiedy ja je myję, to one się tak plączą i robią się tak, tak tępe, jakby są tak umyte, są tak czyste, że aż nie da się po prostu przejechać palcami po nich, bo, bo wszystko jest splątane i one naprawdę są tak suche, że potrzebują natychmiastowo odżywki, bo inaczej ich nie rozczeszę. Robi się po nich siano. Ten szampon jest... To jest po prostu coś dla mnie niesamowitego, dlatego że to jest szampon naturalny, który nie daje w ogóle takiego efektu. Kiedy ja nim myłam pierwszy raz włosy, byłam w takim szoku, że on je tak pięknie nawilża. Po tym nawilżeniu bałam się tego, że rano się obudzę i włosy będą tłuste, bo moje włosy nie lubią za bardzo takich produktów. A tutaj wielkie zaskoczenie, dlatego że te włosy były czyste, świeże, sypkie. Kiedy nałożyłam właśnie pierwszy raz ten szampon, miałam wrażenie, że w ogóle odżywki też nie potrzebuję, bo on tak pięknie nawilżył nawet te końcówki włosów, że, że byłam w takim szoku. Pachnie tak dosyć... Ym, taki ma zapach różany trochę. Zastanawiałam się właśnie, co to za zapach. On mi się kojarzy z takimi kosmetykami, nie wiem, sprzed <laughs> dwudziestu lat trochę, ale właśnie on ma taki zapach różany. Nie jest zły, bo ten zapach też nie jest bardzo intensywny, także on też ulatuje z włosów. Ale jestem zaskoczona, bo naprawdę pierwszy naturalny szampon, który, który robi robotę, naprawdę, który myje włosy, a przy okazji je nawilża i szampon naturalny, który ich nie plącze. Także rewelacja. I ostatnia rzecz, do której wróciłam, to jest olejek Pantene. To jest ten olejek z olejkiem arganowym. Um, tak, wróciłam do tego olejku, dlatego że chcę też dodatkowo te włosy nawilżyć, mimo tego, że czuję, że one tego nie potrzebują, ale lubię używać tego produktu, bo przepięknie pachnie. On ma alkohol w składzie, ale jakoś mi to nigdy nie przeszkadzało. Ja mam wrażenie, że te włosy nie są przesuszone, są takie fajne, sypkie. Niestety mam taki problem, że jak jest duża wilgotność albo nie wiem, zacznie padać deszcz, albo jest po deszczu, to te włosy się strasznie puszą i wtedy nie ma znaczenia, co ja z nimi zrobiłam, bo one i tak będą napuszone, brzydkie, powyginane w każdą stronę. Ale ten olejek, wracając do niego, jest bardzo fajny, dlatego że on bardzo ładnie włosy nawilża, pięknie pachnie i to mi się najbardziej w nim podoba, ten zapach się utrzymuje też cały dzień praktycznie i te włosy są takie fajne, takie miękkie, lejące, sypkie, także ja go bardzo lubię używać. I ostatnie dwie rzeczy, to już będzie teraz właśnie historia, <laughs> dlatego że ostatnio, ostatnio też zmieniłam swoje podejście trochę do pielęgnacji ciała, ponieważ staram się, tak jak wiecie, używać codziennie balsamów i codziennie, codziennie jednak balsamuję tę skórę, czy nakładam na nią jakieś olejki, czy cokolwiek. Um, I tak, zauważyłam też, że przynajmniej teraz przed latem mam większy problem z wrastaniem włosków na nogach niż wcześniej to miałam, albo wcześniej tego nie zauważyłam, nie wiem, bo była zima i... A teraz pomyślałam, że jednak idzie lato i coś, coś trzeba z tym zrobić. Trochę poczytałam.
No i wiem, że zwykłe balsamy nie do końca zawsze pomagają, także trzeba tę skórę peelingować, najlepiej używać jakichś właśnie kremów, czy to z mocznikiem, właśnie jakichś takich złuszczających trochę, które zmiękczą też tą skórę, także mm, trochę też moje podejście właśnie do takiej pielęgnacji, powiedzmy, zmieniło się. I tak, mam tutaj peeling do ciała z doktor Ireny Eris, Body Art Anticelulite. To jest peeling antycelulitowy, który ja używam na całe ciało, nie przeszkadza mi to, że jest antycelulitowy, bo, bo to jest po prostu bardzo dobry peeling. On przepięknie pachnie. Niestety ta tubka jest, jest brudna, dlatego że on tak stoi do góry nogami. Przepięknie pachnie, ten zapach, ten zapach dla mnie jest takich ekskluzywnych kosmetyków dla kobiet. O, tak bym to określiła. Przepięknie pachnie, jest taki dosyć gęsty i bardzo dużo ma drobinek. Te drobinki nie są też takie ostre, jak mogłyby być, żebyśmy sobie, nie wiem, zrobiły tym krzywdę, ale są na tyle ostre, że bardzo ładnie peelinguje ciało. Przede wszystkim nie wysusza skóry, nie nawilża jej też jakoś specjalnie, ale to też nie jest jego zadaniem. W każdym razie bardzo ładnie peelinguje skórę i tak jak mówię, nie przesusza jej. Także ta skóra nie jest jakaś podrażniona po używaniu tego produktu, a bardzo ładnie wypeelingowana i potem, kiedy nakładam jakiś balsam, jakiś krem, to jestem zachwycona, bo naprawdę uważam, że produkt jest super i bardzo dobrze, bardzo dobrze działa i pomaga mi jednak, mam wrażenie, mm, tym włoskom jakby wydostać się, tak, że one, że one mogą normalnie sobie rosnąć. Także widzę efekty już powiedzmy takie znikome, ale są, bardzo lubię ten produkt i coś, coś, co starałam się zużyć, nie miałam do tego żadnego przeznaczenia, dlatego że to jest Alantan Dermoline, to jest krem ochronny półtłusty z witaminami A plus E. Ja ten krem kupiłam już dawno temu, dlatego że potrzebowałam go jak, no potrzebowałam go używać w pewnym okresie czasu, ale no potem jakoś tak ten krem leżał i nie widziałam do niego żadnego zastosowania, dlatego że ten krem zawiera parafinę, więc wiedziałam, że nie będę go używała na twarz, mimo tego, że niektóre dziewczyny są z niego bardzo zadowolone, bo on fajnie nawilża. No ja nie lubię takich produktów na twarz nakładać, więc tak naprawdę on leżał i nie wiedziałam za bardzo, co z nim zrobić. Nie chciało mi się też go używać na skórę, dlatego że no to taki krem jakiś półtłusty, więc lepsze są balsamy, które dodatkowo jeszcze pachną, no i w ogóle lepsze efekty tam jakieś takie, wiecie. Ale właśnie ostatnio, kiedy zobaczyłam, że ta skóra na nogach właśnie jest trochę przesuszona, że właśnie mam ten problem z tymi, mm, z tymi wrastającymi włoskami i zauważyłam też, że na rękach moja skóra jest, mimo tego, że ja ją balsamuję codziennie, to ona jest taka przesuszona, powiedzmy tutaj właśnie na ramionach. I pomyślałam, że no dobra, spróbuję tego kremu, wykorzystam go przynajmniej do czegoś, zobaczę, jakie tam będą efekty. Ja go już używam chyba tydzień albo dwa. Używam go właśnie na nogi i trochę na ręce. I zauważyłam, że ta skóra naprawdę wygląda lepiej, że ten krem naprawdę fajnie nawilża i mimo tego, że ma parafinę, to on nie zapycha <laughs> mojej skóry. Przede wszystkim właśnie tego się bałam na twarzy. I tak nie wiedziałam też, jak zadziała na ciało, ale naprawdę fajnie nawilża i jestem zadowolona, że nawet y, ja się balsamuję wieczorem po kąpieli i nawet kiedy, nie wiem, idę na siłownię po południu, to ja widzę, że te, te nogi są takie lekko błyszczące, jakby one były cały czas nawilżone, jakby był na nich jakiś produkt, że one nie są przesuszone na pewno, także jestem pod wielkim wrażeniem. Ten krem się kończy i pewnie do niego nie wrócę, dlatego że teraz będę używała innego kremu, zobaczymy, jak się spisze, chyba krem Pilarix. Czytałam też właśnie, że jest dobry podobno, także zobaczymy, jak będzie się spisywał, ale ten krem naprawdę mm, spisuje się dobrze, już mam tutaj taką końcówkę, ale fajnie nawilża, naprawdę fajnie nawilża skórę, także jestem zaskoczona.
Jestem też zaskoczona, że znalazłam do niego jakiekolwiek zastosowanie i, i daję radę w tym temacie. I ostatnia rzecz to będą kosmetyki. Nie ma tego dużo. Jakoś tak w tym miesiącu nie skupiłam się chyba nad tym. Bardziej się skupiłam nad pielęgnacją skóry twarzy i powiem Wam, że nie ma tutaj nic, nie ma w tych ulubieńcach żadnych kosmetyków z pielęgnacji twarzy właśnie, a to jest temat, który najbardziej mnie ostatnio interesuje. I, i dużo, dużo uwagi może, nie czasu i mm, dużo uwagi poświęcam jednak właśnie swojej skórze twarzy. Dobrze ją oczyszczam, oczyszczam, staram się ją nawilżać, staram się używać jakieś różne maseczki i ja nagrałam taki film właśnie z takim update'em pielęgnacyjnym, bo mam wrażenie, że trochę się zmieniło też moje podejście, używam też właśnie więcej maseczek. Kremy są powiedzmy delikatne, ale, ale staram się właśnie jakoś tę skórę oczyszczać i ja mam wrażenie, że ona naprawdę lepiej wygląda i kiedy, kiedy skóra lepiej wygląda, na niej wyglądają o wiele lepiej wszystkie kosmetyki, jakie używam, także jestem, no jestem jak na razie zadowolona, ale to jeszcze mam wrażenie nie jest to. Jeszcze pewnie będę testowała inne kosmetyki, ale to pewnie wszystko z czasem, dlatego że no, wszystko muszę zużyć, jednak kremy też potrzebują trochę czasu, żeby zacząć działać i żeby zobaczyć te efekty. I właśnie mm, jeżeli chodzi o podkład, który bardzo dobrze wygląda ostatnio na mojej skórze, to jest podkład Revlon Nearly Naked. Ja mam w kolorze sto trzydzieści Shell. Ja tego podkładu nie używałam, bo mam wrażenie, miałam wrażenie, kiedy pół roku temu chyba go kupiłam jakoś tak, czy może na zimę. Nie, to już chyba dawniej. Kiedy zaczęłam używać tego produktu, bardzo mi się podobał, on bardzo ładnie wtapiał się w moją skórę, ale mam wrażenie, że po jakimś czasie on jakby tak się wycierał, że jednak to sebum tak nie za bardzo z tym podkładem, że on tak nie zastygał na tej twarzy. Wiecie, że no przy skórze mieszanej to, to jednak jest problem, żeby ten produkt utrzymywał się cały dzień i żeby ładnie wyglądał. A teraz, może to jest zasługa gąbeczki tej Glam Sponge z, ze sklepu Hani. Co prawda niestety ta gąbka już, już to już nie da się jej chyba używać, <laughs> już nadszedł jej kres, bo no jest w takim stanie fatalnym, że chyba już więcej jej nie użyję, więc będę musiała tego podkładu używać czymś innym, a nie lubię używać go ani z pędzlem, ani palcami rozprowadzać, więc nie wiem, co zrobię, potrzebuję nowej gąbki. W każdym razie, jak używałam tej gąbki i tego podkładu przez cały miesiąc, a nawet i dłużej, ten podkład sprawdzał się rewelacyjnie. Naprawdę używałam niewielką ilość, dlatego że tak jak mówię, jak ta skóra wygląda lepiej, to każdy produkt na niej wygląda lepiej, nie potrzebujemy dużej warstwy podkładu. Ja nawet wolę, jak tego podkładu jest mniej, niech nawet prześwitują jakieś tam, nie wiem, niedoskonałości albo coś, ale, ale ta skóra lepiej się czuje. Ja mam wrażenie, że no jak tego jest mniej, to też nie zrobię sobie jakiegoś ciastka na twarzy, że nie będzie jakiejś maski na przykład, kiedy ten podkład zacznie tam się, nie wiem, ważyć czy coś, także wolę używać tego mniej. I właśnie z gąbką miałam ten komfort, że używałam tego podkładu naprawdę minimalną ilość. Fajnie wyrównywał koloryt skóry, utrzymywał się cały dzień, bardzo ładnie wyglądał, ta skóra wyglądała bardzo naturalnie. E, oczywiście ją przypudrowywałam. Naprawdę jestem bardzo zadowolona, bo no nie spodziewałam się, nie spodziewałam się, że wrócę do tego podkładu i będę go tak lubiła i używałam go codziennie. I tak jak jeszcze kiedyś miałam z nim problem, miałam wrażenie, że on mnie trochę wysypuje, że jednak jak użyję go jeden, drugi dzień, to tak pojawiają mi się takie właśnie bolące, jakieś takie podskórne mm, grudki. A teraz nie ma tego problemu, więc myślę, że to był jakiś inny kosmetyk, teraz sprawdza się super i naprawdę jestem zadowolona, bo podkład wygląda fenomenalnie. Nawet na skórze mieszanej się utrzymuje, ale może to jest kwestia też pielęgnacji, także Tak, to był ten produkt i ostatnie trzy rzeczy to będą kredki. Jestem ostatnio zafascynowana. Najpierw pokażę Wam kredkę z Golden Rose, to jest kredka do brwi. Ja mam w kolorze czterysta dwa. To jest taka kredka z taką szczoteczką, niby grzebyczkiem, który jest tak miękki, że raczej nie wyczeszemy tym brwi, nie ułożymy. Ale ta kredka chyba kosztowała pięć albo sześć złotych, więc można jej to wybaczyć. Kolor jest przepiękny, kolor jest idealny, ja mam nią teraz zrobione brwi. Mam nadzieję, że kolory nie są przekłamane. I powiem Wam coś ciekawego, że kiedy ja rysuję tą kredką jakoś tak na ręce tutaj ślad, to no, trzeba kilka razy przejechać. Ona jest taka woskowa, jakby trochę twarda, ale nie taka twarda, yy, że nie wiem, że będziemy malowały po prostu taką suchą kredką po brwiach, tylko twarda, że nie zostawia koloru po prostu, jakoś nie chcę, nie chcę tutaj się zaznaczać. I coś dziwnego, bo kiedy maluję nią brwi, to nie ma w ogóle żadnego problemu, ona ładnie zaznacza brwi i nie muszę przejeżdżać trzysta razy po prostu w jednym miejscu, żeby ten kolor się pojawił. To jest właśnie fenomen tej kredki dla mnie, że na ręce to ona niespecjalnie działa, ale kiedy nakładam ją na brwi, to jest rewelacyjna, kolor jest przepiękny, mm, utrzymuje się cały dzień, no tak wygodnie się nią też maluje, taki piękny ma kolor, że ja nie znam lepszego produktu. W tym momencie myślę, że to jest najlepszy produkt do brwi, jaki miałam i bardzo go lubię i tak jak mówię, no ta kredka kosztuje tak mało. Classic Eyebrow Pencil z tej serii właśnie Classic. Tak, no ja uwielbiam ten produkt, po prostu uważam, że jest rewelacyjny i nie, nie znalazłam lepszego i najchętniej teraz <laughs> używam tylko tego produktu. I dwie kredki do ust, których teraz używam bardzo często, bo no ja lubię ostatnio właśnie takie produkty, które wyglądają matowo, a właśnie przez to, że mamy konturówkę, to możemy sobie ładnie wyrysować te brwi, wypełnić je całe i ten produkt utrzymuje się bardzo długo. I tu mam kredkę z Sephory, to jest zero pięć Native Nude i z tego co wiem, ta kredka, kredka już jest wycofana, więc nie znajdziemy już jej niestety, a ten kolor jest przepiękny. Uważam, że to jest, to jest idealny kolor właśnie nude, który bardzo ładnie podkreśla nasz kolor, yy, przynajmniej mój kolor ust. Ona jest taka, taka nude, ale ona lekko wpada jakby w taki, taki brudny róż, ale trochę jakby w fiolet. No to są takie właśnie kolory, które ja bardzo lubię i które u mnie dobrze wyglądają. Przepiękny kolor, naprawdę. Jeżeli ją wycofali, to wielka szkoda. I druga kredka to jest y, też Golden Rose Classics Waterproof Liner, Lip Liner. Ja mam w kolorze trzysta pięć. Pokazywałam Wam też tę kredkę chyba ostatnio. I to jest już taki bardziej różowy kolor. Ja mam ją teraz na ustach i ona się wydaje dosyć ciemna. To nie jest taki typowy nude, ona jest trochę ciemniejsza niż mój naturalny kolor ust, więc ona jednak bardziej podkreśla te usta i tak wydobywa ten kolor, że wydaje się naprawdę ciemniejsza, ale też bardzo ładna i ona utrzymuje się cały dzień, ja już noszę ją kilka godzin w tym momencie. Nic się nie wyciera, bardzo długo się utrzymuje, nie czuję, żeby te usta były przesuszone, nie ma żadnych suchych skórek. Naprawdę uważam, że te produkty są super i ja ostatnio właśnie używam głównie kredek albo właśnie jakichś pomadek matujących, chociaż czasem mam też taką ochotę na błyszczyki, żeby tak właśnie te usta się błyszczały całe, ale jednak no, w tym miesiącu bardziej i częściej sięgałam po takie właśnie produkty matowe i po te kredki. No rewelacje. Uwielbiam nimi malować usta, bo właśnie można sobie ładniej wyrysować i wypełnić tym kolorem. Jak znajdziemy jakąś, która nam się podoba, no to to jest lepsze niż pomadka, uważam. I to by były już wszystkie rzeczy, które, um, które zebrałam. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam.
Ale i przepraszam Was, bo ten film na pewno będzie bardzo długi, już widzę, że ma za dużo minut, ale, ale tak bardzo chciałam Wam wszystko powiedzieć, mam wrażenie, że no sporo rzeczy się zmieniło i w moim podejściu właśnie do pielęgnacji i do włosów, także jeżeli używałyście którejś z tych produktów, to dajcie znać, jak się u Was sprawdziły. Jeżeli macie coś do polecenia, to dajcie znać. Jeżeli e, macie coś do dodania w kwestii właśnie pielęgnacji włosów farbowanych, to na pewno. Jeżeli coś w kwestii wrastających włosków, to też dajcie znać. Bo tak jak mówię, będę używała teraz kremu mm, z Pilarix pewnie, ale może macie jakieś swoje sposoby, które są, nie wiem, lepsze albo po prostu sprawdzone, także dajcie mi znać. Jeżeli Wam się film podobał, dajcie kciuka w górę. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam Was do kolejnych filmów. Pa!